To jest w torbie i tak, dwa mleka migdałowych, pampersy, to z Rossmanna. A tutaj lecimy Lidl. Boże, samo bogactwo. Borówki, ale w promocji były. I teraz rozkmina. Przecież reklamówki są z Biedronki. Leosiowe moje. Jak myślicie, czyje? Chyba moje. Moje. Tylko i wyłącznie moje. Moje. Tak, tylko ja jem w tym domu. Tak, moje. Żeby poczuła babcia Ukrainę. Kupiłam jej małą. Cebula moje. To do kibelka. Boże, jaka ładna cebula. Jak pachnie, masakra. Można mówić masakra? Można. Bananiki. <laughs> Widzieliście to? To cudo? Tak, i teraz nie sprzątam, nic nie robię w domu. Marcheweczka. Pomidory. Ciepłe bardzo, bułeczki, grachameczki. Ser kielski. Dla Leosia fantazja. Sam cukier, bo koniec świata. Papryczki. Kiwi. W promocji były. Mleko jest w promocji też. Tak. I to jest obowiązkowo. Raz i dwa. I tylko i wyłącznie sól himalajska, tylko taka. Znów ponad 300. <gasps> Paralotnia leci. Też chcę.